On złapał.
Ale nie
Sytuacja, kiedy on mnie tutaj złapał, poszłem tu, złapałem tu. Ale teraz jest problem, bo ciężko mi go zdystansować, mocno się zaparł, tak? To co mogę dalej zrobić? O, daj troszkę lepiej, żeby mówić. O, co mogę dalej zrobić? Idę moją nogą, tu go wiadomo, staram się odepchać, idę do boku, do boku, do boku. I teraz kładę nogę za niego i siadam, pa. Popatrzcie, co się stało, przewrócił się, ale on mnie dalej trzyma, on mnie nie chce puścić, tak? To co robię? Wykorzystuję ten ruch, że on poleciał ze mną i że mnie trzyma. Idę na bark, tak? Barkiem naciskam mu na jego szyję. Czemu mnie już nie dusisz? Tak, bo go duszę. Cały ciężar ciała przeniosłem na bark i zaczął naciskać na grykę. Są dwa wyjścia. Albo tak jak tu puści, gdzie mnie dystansował, albo po prostu odklepię walkę, bo, bo ja go uduszę. Nie? Jeszcze raz. Czyli ściągnął mnie do gilotyny, tak? Łapię tu, dystansować, ale nie idzie, ściąga mnie mocno, silny jest. Nie idzie uciec. Do boku, do boku, noga na ziemię, kładę się z nim, tak? Leżę i zobaczcie, mój bark, ręka jest pod szyją, tak? Mój bark idzie na jego szyję i cały ciężar ciała przenoszę na jego szyję, tu, patrzcie, hop, tak? Ten ruch. On jak będzie trzymał, to w pewnym momencie mu tlenu braknie i, i to on zemdleje, a nie ja, tak? I tym barkiem staramy się cały ciężar ciała, tak? Nie kładę się tu, tylko tu, tak? Żeby cały ciężar był na barku. Tu. Tu, hop. Cały ciężar na bark, na jego szyję, nie? Jeszcze raz. Łapie mnie, ściąga, łapie tu, łapie tu. Hop, hop. I uduszam. Raz, dwa, trzy.